I już mamy obraz. Tak jest radio wytestowane. Cześć ludzie, serdecznie witam. Kolega mi przyniósł radio i powiedział, to znaczy spytał się, hej Daniel, jest tutaj możliwość w tym radiu, żeby, pokażę wam jej, no, takie malutkie radio, żeby je podłączyć do samochodu i żeby mieć kamerę na wsteczny bieg. To znaczy, że on chce jeździć do tyłu i chce mieć obraz, żeby oglądać sobie, jak on parkuje. Tak. Ja już mam parę wideów, ale nie w polskim języku, jak się podłącza tylnią kamerę. Ale tym razem jest tak, ja tego radia nie chcę wbudować do samochodu i wszystkich kabli ciągnąć. Ja je po prostu chcę tylko tutaj... Tu mam prąd, to jest 10 amperów. Chcę po prostu to radio podłączyć i wam pokazać, jak się testuje, jak można testować, jak można radio w ogóle w piwnicy albo w domu podłączyć. Nawet tego nie potrzeba, starczy bateria mała 12 V, albo nawet czasami taka ładowarka malutka, co 12 V robi, żeby się to w domu podłączyło. Co potrzebujemy do tego? Normalnie bym powiedział, że takie coś potrzebujecie. To jest, żeby właśnie kable złożyć razem. Ja tutaj to wszystko znowu odepnę i wam pokażę, jak to działa. Tak, tutaj najlepiej to przybliżę kamerę i wam pokażę, jak ja to podłączam właśnie dokładnie. Tutaj wszystko wyłączymy. Tu jest kamera, ten sprzęt damy na bok i już oglądamy. Tak, tutaj z tyłu po pierwsze piszę, co się gdzie, jak podłącza. Widzicie, tutaj pisze, czerwony jest ignition. Ignition to jest stacyjka, potem żółty jest bateria plus, czarny jest bateria minus i potem różne inne rzeczy tutaj piszą. Co za podłączenia tu są. I ja widzę, że my tutaj mamy właśnie, tutaj na dole są właśnie same głośniki, a tutaj u góry mamy żółty, czarny, czerwony i niebieski. Niebieski jest właśnie jak się ma taki amplifier, to znaczy wzmacniacz. Czarny jest stacyjka, żółty i czerwony jest plus. W aucie trzeba podłączyć właśnie ten żółty do plusa, a ten czerwony do stacyjki, albo inaczej, zależy od auta, jak się to podłączy. I bieremy właśnie, weźmiemy tutaj plus, podłączymy te dwa razem. Już mamy plus załączony. I teraz potrzebujemy jeszcze minus, a na minus to wejdę właśnie sobie tutaj do minusa i już powinien radio mieć prąd. My mamy 13,5 V. Obejrzymy, czy radio się świeci. No, jeszcze nie. Może trzeba tutaj gdzieś nacisnąć, załączyć. Albo nie podłączyłem dobrze.
Ach, ja oczywiście złe kabelki wziąłem. To są oczywiście te tutaj, co do radia wchodzą. Bo te tutaj idą nigdzie, ino tutaj wchodzą. Ja muszę te właśnie tutaj załączyć. To weźmiemy 1 plus tu, 1 plus tutaj i już radio odpaliło. Załączymy, no gdzie się w ogóle załącza? Tu. O, już się załącza. I o, zobaczcie sobie, display się otwiera. Tak, i mamy tutaj właśnie display. To jest takie fajne radio, co display wyjeżdża. Jak się tutaj u góry naciśnie, to pokazuje menu. I tutaj jest chyba, mi się wydaje, że to jest kamera. Trzeba nacisnąć i mówi, że nie ma sygnału. Tak, teraz wchodzi w grę nasza kamera. Ja tutaj mam taką kamerę, co się no, z tyłu w aucie można przymontować. Wykierujemy ją do mnie. Tutaj jest sygnał do kamery, tutaj jest po prostu prąd. Jak tego się podłączy, to mamy tutaj plus i minus, czerwony i czarny. Ja to ją tam trochę na bok, żeby wam pokazać, jak ja to podłączę. Ja po prostu daję tutaj ten czarny kabel. Wrzucimy właśnie tutaj do minusa. Czerwony kabelek. Czerwony kabelek wrzucimy tutaj do plusa. Tak? I już kamera ma prąd, ale jeszcze jedną rzecz musimy zrobić. Tutaj właśnie jest taki cinch, który musimy podłączyć i jego musimy podłączyć właśnie z radiem. On tutaj ma, no przeważnie są żółte. Wideo to jest żółty kolor. Czerwony kolor jest głośnik, niebieski kolor jest subwoofer, biały też jest głośnik, lewy i prawy sygnał, ale tutaj mamy dwa żółte, a żółte są właśnie na sygnały na kamerę. My tutaj mamy, co to jest? Kamera in, tutaj pisze, a tutaj pisze video out. My potrzebujemy oczywiście kamera in. Ja teraz nie mam żadnego kabla, który pasuje, dlatego wezmę sobie taki drut. Wsadzę go sobie tutaj właśnie do kamery, a drugi kawałek pójdzie do kamery, ta co tutaj właśnie leży. I już załączymy. I zobaczymy sobie. Patrzcie, obraz jest! <laughs> I już mamy obraz. Tak jest radio wytestowane, czy można kamerę oglądać. Jest to w ogóle... O, zły kierunek, tak? Źle obrócony. Trochę jasno. No, jestem trochę spłaszczony na tej kamerze, ale fajnie wygląda. Patrzcie, fajne auto u mnie stoi.
Widzicie to? Audi TT, wow. Akurat rozrząd w tym aucie robię, że będziecie za parę dni widzieli, jak się robi w 1.8T rozrząd Audi TT 1.8 turbo 180 koni. Kiedyś miał on, teraz ma chyba 280 koni i tutaj robimy właśnie rozrząd. To wam za parę dni pokażę, jak się to, no, jak się wymienia, albo jak ja zawsze mówię, jak ja wymieniam rozrząd. Tak, ludzie, to było takie krótkie video, żeby wam pokazać. No, widzicie, ja do tej kamery mówiłem i nie nagrywała. To było takie króciutkie video, które wam chciałem pokazać, jak się podłącza radio, albo jak się w ogóle testuje radio, żeby nie trzeba go wbudowywać do samochodu i no po prostu z tyłu na tą naklejkę popatrzeć, jaki kolor jest na co. Jedyne, co jest potrzebne, jest plus i minus, żeby radio wytestować. A potem oczywiście jak się kamerę weźmie, to tutaj też nie jest tak ciężko. Mamy jeden sygnał na wideo, a jeden jest plus minus, żeby podłączyć i już kamera działa. I tak jest taki system wytestowany na stole, bez dużego montażu, że nie trzeba po prostu właśnie do auta wmontować. Tak, to było wszystko na dzisiaj, ludzie. Myślę, że może wam się fajnie było, jak się wam podobało. Fajnie było, jak jednemu albo drugiemu może z tym wideem pomogłem, jak się podłącza może kamera, albo jak się testuje ten system cały, zanim się w ogóle do auta idzie, żeby to na stole najpierw wytestować, a potem dopiero, żeby wbudować do auta, jak się wszystko wytestowało. Tak, te wideo cały czas, no to jest ten kabel, nie? Ja nie mam oryginalnego kabla, że to jest ten problem, nie umiem właśnie, po prostu nie mam właściwego kabla, żeby to wytestować, ale tak to też działa, na test starczy. Dobra, to wszystko na dzisiaj, ludzie. Dzięki, że się patrzyliście. Cieszyło mnie się, jak zostaniecie właśnie tutaj na kanale i będziecie oglądać następne filmy, będziecie czekać na następne filmy i bym powiedział, to wszystko. Będziemy się widzieć za parę dni. Jak będzie, Daniel naprawiał. Cześć!